Ja będę udawał, dawaj.
Dobrze. No daj, Grażyna, no daj.
No nie.
No daj, Grażyna, no cały dzień nie dajesz.
Nie, nie widzisz, że stoją.
No co ty, zobacz, jak mi pachnie z dupy. Nie kusi cię to, patrz, mam mięśnie.
Mm. Nie no, zobacz, jak on się patrzy na mnie, no.
No nie no, spróbujmy jeszcze raz, przecież cię kocham.
Najpierw w ogóle powinieneś zapytać, czy oni są z National Geographic.
No ale lecisz na sławę i pieniądze, nasza miłość się liczy.
Tak, i chciałabym nagranie w H D.
Słuchaj, sprzedamy to za grube miliony, no Grażyna.
A ja taka nieogolona.
Zobacz, tak ci par pa paruje ci z pyska.
Nie.
Dam ci kiszonkę.
Nie muszę udawać niedostępną. Co powiedzą?
Grażyna, no zobacz, matka idzie, no.
Co powiedzą koleżanki, jak mnie zobaczą?
No matka zobaczy zaraz, chcesz mieć ze mną dzieci czy nie?
To ja sobie życzę czarny pasek na oczy, tak jak w tych filmach.
Nie stać nas, wiesz, że jesteśmy w kryzysie.
O Boże, dzisiaj te...
Ciebie zawsze boli głowa.
O, patrz, idzie ojciec i zaraz będzie draka.
No Grażyna, no!
No mówiłam, no mówiłam, kurwa mówiłam, nie, że nie.
Ale, ale Grażyna! No, no Grażka! No, no i już się matka żali, no.
No, widzisz, i ojciec się wkurwił.
Pani Bożeno, pani się odpierdoli! Ja chcę tu z córką! Ale o wnuki chodzi, no, słyszy pani?
Nie, ojciec powiedział, że nie i koniec.
No i kurde, Grażyna, no widzisz, spierdoliłaś wszystko.
Daj spokój mu.
Jestem smutny.
Nie wyj, nie wyj, nie wyj, nic ci to nie da.
Powiem kolegom.
Mówię nie wyj.
No chłopaki się będą z ciebie śmiali, że jesteś taka.
Nie wyj.
Pierdolę, idę na piwo.
No.